Partnerem materiału jest LuxPaw, producent ogrodzeń w systemie panelowym. Kompletne ogrodzenie o wysokości 1,5 metra od 52 zł, o wysokości 1,80 m od 58 zł. Komplet brama furtka wysokość 1,5 metra od 1950 zł, wysokość 1,70 m od 2200 zł.
Bezdrożami szli przez śpiący las. Równym rytmem młodych serc, niespokojne dni odmierzał czas. Gdzieś pozostał ognisty dym, dróg przebyty kurz, cień siwej mgły. Tylko w polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi.
Książka o partyzancie Ponurego i Nurta. Książka o żołnierzu, który, jak sam się nazwał, został niepokonany. Niezłomny żołnierz Zrzeszenia Wolność i Niepodległość. Przecierpiał 10 lat w komunistycznym więzieniu. Książkę napisała Katarzyna Daniłowicz. Po wielu spotkaniach z Leszkiem Zahorskim poznała go dosyć późno, bo dopiero w 2009 roku na Wykusie ta znajomość przerodziła się, powiedziałbym, w przyjaźń, no i w zbieranie materiałów. Kiedy Zahorski zmarł, no to postanowili z przyjacielem Mariuszem Gruszczyńskim, który pomagał w zbieraniu materiałów, napisała pani właśnie tą pozycję. Czyta się dobrze w stylu reportażu historycznego z taką nutą sensacyjną. Także wszystkich chętnych, którzy by chcieli przeczytać, zapraszam do na przykład księgarni Katarzynka, do pana Krzysztofa Dziuby, który też będzie rozprowadzał publikacje. A dzisiaj porozmawiamy o książce, o tym, jak powstawała, dlaczego powstała i jaki tego cel. Jak to na tym pierwszym spotkaniu, bo pierwsze spotkanie to zawsze jest najtrudniejsze. No wiem, co mówię. <laughs> No, zawsze najtrudniejszy pierwszy krok, jak w piosence, nie?
Tak, tak, chociaż w naszym przypadku ten pierwszy krok okazał się początkiem bardzo fajnej znajomości, aczkolwiek krótkiej, bo Leszek Zahorski zmarł w 2014 roku, więc 5 lat mieliśmy na takie bliższe poznanie się.
No to proszę cokolwiek.
Natomiast pierwsze spotkanie, to w tym miejscu chciałabym podkreślić, ono było wynikiem takiego pomysłu zorganizowania Marszu Pamięci po lasach wykusowych i ten pomysł poddało takie Stowarzyszenie Pamięci Ponury Nurt, które działa w Starachowicach.
I na ten marsz właśnie kapitan Leszek Zahorski został zaproszony z dalekiego Donatowa. Mówię z dalekiego, bo to zachodniopomorskie, więc tam mieszkał, stamtąd przyjechał. A ja miałam to szczęście, że był taki plan, że kapitan Leszek Zahorski będzie nocował w moim rodzinnym domu w Lipiu, to jest w okolicach Starachowic. To już był starszy pan, miał problemy z chodzeniem.
Lipie to jest na północny wschód od Starachowic.
Tak, dokładnie. I dzięki temu właśnie, że taki pomysł się pojawił, że pan Leszek będzie tam u nas nocował, ja miałam tę możliwość właśnie odebrać go z mieszkania Szczepana Mroza, prezesa tego stowarzyszenia, które organizowało wtedy ten marsz, i właśnie przetransportować go do mojego rodzinnego domu. I dzięki temu miałam możliwość porozmawiać, nawiązać taką bliższą relację z kapitanem Leszkiem Zahorskim. No i w moim przypadku tak to się zaczęło. A jeśli chodzi o Mariusza, to też w tym samym czasie poznałeś kapitana i też prosiłabym cię o parę
Tak,
No ale
słów.
jak najbardziej.
i tak wejdę w słowo, Mariusz to chyba wcześniej na Wykus przybywał, tak? Tak mi się wydaje. Od kiedy ta przygoda wykusowa się zaczęła? Jak to było?
No, przygoda wykusowa zaczęła się od tego, że w 1988 roku tata chciał mnie wziąć na ten pogrzeb Ponurego. Mama wtedy powiedziała, że absolutnie to będzie taki, można powiedzieć, nawet nieładnie spęd, zbyt duży, więc absolutnie mnie nie puści. Zresztą tata tam miał takie różne afery, bo już na Wykusie mu w latach 80. robili zdjęcia, chcieli go z pracy zwalniać, no więc mama nie była z tego zadowolona oczywiście. No ale w 89 już mnie zabrał. I to takie wtedy jeszcze były, znaczy to tak jak dzisiaj dwudniowe uroczystości, to nie było tak jak dzisiaj, że jest jedno ognisko harcerskie, wtedy tych ognisk było mnóstwo, bo tych kombatantów żyło jeszcze wtedy naprawdę, jak ktoś sobie może spojrzeć w Pozdrówcie Góry Świętokrzyskie z 89 roku, tam było takie wznowienie, przecież tych ludzi jeszcze żyło wtedy mnóstwo i większość przyjeżdżała, także 89 to pierwszy.
Tak, tak, właśnie, bo to jeszcze żyli dowódcy. Przypomnę sobie konecki wrzesień z tego roku, kiedy osobiście był Wojciech Borzobohaty Wojan na koneckim wrześniu. No a to był oficer najwyższej półki, że tak powiem, korpusu Jodła, także no a potem z każdym rokiem ich ubywało i ubywało, a dzisiaj to się cieszymy, że Zdzisław Kowalski potrafi przydreptać tutaj i posłuchać naszych opowieści.
Ja bym jeszcze dodał, że oprócz Wykusu oczywiście, ja pamiętam jeszcze sprzed 89 Koneckie Wrześnie, zespoły, które tu przyjeżdżały.
Aktorów, którzy występowali. Także no, u mnie w rodzinie, ja muszę powiedzieć, 2009 rok to jest taka, spotkałem kolejnego człowieka, który mnie ukształtował jako już dorosłego przecież człowieka, bo w latach 80., gdzie ja dorastałem, kształtował mnie dziadek, powstaniec warszawski, który nie miał łatwo po wojnie, bo gdy wrócił w 48 roku, no to do 80. lat był szykanowany, ale to mniejsza z tym. Ja tylko mówię, że to mnie ukształtowało i później te wykusy mnie kształtowały, poznawałem tych ludzi. I później początki lat 2000 to była taka troszkę pustka, bo z roku na rok tych ludzi ubywało, coraz mniej przyjeżdżało. No i później 2009 rok, a Kasiu, przecież pamiętasz, że wtedy na tym rajdzie było mnóstwo wspaniałych ludzi, bo i przecież właśnie wspomniany już pan, ja tak lubię tymi pseudonimami, Dewajtis czy Konrad, Znicz, ludzie znani.
Znicz, tak.
I naraz przyjeżdża, tak, jak najbardziej.
Absolwenci Koneckiego Liceum.
I naraz przyjeżdża człowiek, o którym żeśmy nie wiedzieli, żeśmy go odnaleźli, można tak powiedzieć. I no, jakby to powiedziała młodzież, pozamiatał. Po prostu mamy w 2009 roku człowieka, który był tuż przy Ponurym, bo w plutonie ochronnym i zaczyna opowiadać rzeczy, że jak ja czytałem Pozdrówcie Góry Świętokrzyskie w 89 roku, ja mam to znowu przed oczami, a to mija 20 lat, także nie chcąc przedłużać, Leszek Zahorski miał to do siebie, że potrafił zjednywać ludzi, potrafił niesamowicie opowiadać. I tak, Leszek Zahorski opowiadał tak, że gdy już na jednym z marszów wszyscy się rozjechali, no bo to wiadomo, to już byli ludzie wtedy blisko 90-letni i on został jako jedyny, dlatego że właśnie też spał właśnie zawsze, jeśli był to w domu rodziców Kasi, no i w domu Kasi.
Właśnie to.
I my żeśmy go nie chcieli wypuścić, więc on mówi, to podejdźmy bliżej ogniska. Jedyne krzesło, jakie było, to bez jednej nogi i żeśmy go podparli takim wielkim konarem i on, jest zdjęcie z tego, nie wiem czy w książce akurat, ale na pewno gdzieś w internecie jest.
Jest, tak.
My go podparliśmy blisko ogniska i on opowiadał i opowiadał i opowiadał. No i później się zaczęło, że wymienialiśmy się mailami, Skype'em. No i się już
No właśnie wyczytałem, że się nauczył operować,
No to myślę, że Kasia powie.
Tak, tak. Obsługi komputera nauczył się w wieku 85 lat.
czyli na naukę nigdy nie jest za późno.
Czyli można. Tak, a to wynikało z tego, że oczywiście pozostawaliśmy też w kontakcie telefonicznym, ale z racji tego, że no, praca, codzienne obowiązki, pan Leszek miał więcej czasu na rozmowę i no nie zawsze było można porozmawiać, więc zaproponowałam taki rodzaj korespondencji, że mówię coś dłuższego to prawda, możemy porozmawiać, ale jakby coś pilnego ja nie odbieram, można wysłać maila, zawsze odbiorę.
<clears throat> I proszę sobie wyobrazić, że on mi pół życia w tych <laughs> mailach opisał i dzięki temu właśnie dzisiaj skarżył się na początku, że ja nie będę w klawisze stukał, to jest nie to samo, co kontakt przez telefon, ale dzisiaj się cieszę, że jakby przekonałam go do tej formy, bo mnóstwo materiałów, które znalazły się w książce, to właśnie dzięki temu, że to wszystko gdzieś tam jest, ja do dzisiaj mam te maile, zostało spisane, więc tak, więc nauczył się tej obsługi i no, miało to swoje pozytywne konsekwencje, można tak powiedzieć.
A kiedy zaświtało w głowie, że można z tego książkę zrobić?
Bardzo szybko. Bardzo szybko, dlatego że tak jak Mariusz wspomniał, Leszek miał niesamowity dar opowiadania. On tak opowiadał, że ja to wszystko widziałam. A dwa, że kiedyś właśnie Szczepan taki pomysł poddał, prezes tego stowarzyszenia, o którym wspomniałam, że mówi, no słuchajcie, przecież to jest gotowy scenariusz na film, jak po jakiejś tam opowieści Leszka stwierdził to. No ale no film, no nie jestem reżyserem, no ale pisać potrafię, myślę, to tak w miarę nieźle, nie? Więc mówię, może faktycznie ta książka. I oczywiście podzieliłam się tym pomysłem z Leszkiem Białym. Nie był zachwycony, to powiem od razu, bo to był człowiek bardzo skromny i nawet jeśli cokolwiek pojawiło się, czy w internecie, czy jakaś wzmianka w gazecie, ja pamiętam, jak Mariusz kiedyś bardzo, bardzo fajny filmik, do dzisiaj Państwo jak poszukacie, znajdziecie na YouTube'a, tam opublikował taki skrót z jego jakiejś tam opowieści i dowiedział się o tym Leszek, to no, takie OPR w żargonie żołnierskim Mariusz otrzymał, nie?
Czyli wyszedł przed szereg.
To znaczy to było tak, że ja ten filmik, no można go wpisać, Leszek Zahorski, to pewnie wyskoczy na YouTubie, to już paręnaście lat temu ja to zrobiłem, byłem z siebie dumny, mając komputer, wtedy to jeszcze nie było takich programów, spędziłem nad tym ze 2 dni. Członkowie stowarzyszenia tam gratulowali, fajnie, wszystko okej. No i naraz patrzę, Leszek Zahorski dzwoni, więc odbieram ładnie, mówię, a pewnie mi podziękuje. A on mówi, Mariusz, mówię, słucham, za dużo tej mojej chwały w internecie. Mówi, to tak nie może być. No i niestety <laughs> efekt odwrotny.
Efekt odwrotny.
Czy łatwo się pisze o kimś, że tak powiem, no z perspektywy tylu lat i kiedy dokumentów bardzo nie ma?
To jest dobre pytanie, trudno się pisze. To znaczy, ja miałam takie etapy pisania tej książki. Całkiem gładko, kiedy zaczęłam w ogóle, to trzeba wspomnieć, że zaczęłam rok po jego śmierci, tak? Więc w 2015 stwierdziłam, ok, minął już jakiś czas, muszę się za to zabrać.
Na początku szło gładko z tego względu, że no, takie kwestie związane z dzieciństwem Leszka, z młodością, nawet z pracą w konspiracji, aczkolwiek bez szczegółów wiadomo, chętnie opowiadał o tym okresie swojego życia. Więc materiałów było sporo. Oczywiście te wspomniane maile też robiły swoje, bo też tam znalazłam mnóstwo rzeczy, które już może w tym czasie też zapomniałam, więc mogłam wrócić. Natomiast był taki przełom, kiedy ja doszłam w tej książce do czasu, kiedy on został aresztowany i zaczęło się śledztwo, czyli ten najbardziej taki mroczny okres w życiu Leszka. I tu miałam problem, bo Leszek o tym okresie mówił bardzo mało. On nie wracał do tego z takiego względu, no wiecie Państwo, jak wyglądały takie przesłuchania. On nawet jak wspomniał w jakiejś rozmowie, nawet wrócił przez moment do tych czasów, to później to odchorowywał. Noce nieprzespane, powrót tych wszystkich, demony przeszłości dokładnie budziły się i z tego względu no, on nie mówił o tym, nie opowiadał, więc no, był taki hamulec w pewnym momencie, że nawet już zaczęłam tak sobie myśleć, że no kurczę, chyba nie dokończę.
Demony się budziły.
Ale wpadłam na pomysł, że no przecież w IPN-ie musi coś być, tak? Więc tutaj z pomocą przyszło to archiwum IPN w Warszawie, do którego dostałam dostęp jako <laughs> była redaktorka, bo można, jak wiadomo, dostać w dwie drogi są jakby, żeby uzyskać, tak, dojście do IPN-u, czyli albo mam kogoś z rodziny, albo służbowo.
Albo rodzina, albo służbowo.
No więc jako dziennikarka była już w tym czasie Gazety Starachowickiej, poprosiłam o ten dostęp, otrzymałam i poważnie?
O, to jednego szefa żeśmy mieli.
No widzi pan.
Tak, ja w tygodniku koneckim swego czasu pisywałem.
Ale to tygodnik.
Ale to w takich latach, jak pani była jeszcze w szkole.
To tygodnik, to inna gazeta, to konkurencja, panie Marianie, no ale okej.
Inna konkurencja?
Dla mnie nie ma problemu.
Ale mnie się tam zje... <laughs>
<laughs> Tak, tak. No i zaczęło się właśnie żmudne, bo żmudne, bo tego było mnóstwo, jakby przerabianie tego materiału, poszukiwanie, przeglądanie. No ale znalazłam to, co mnie interesowało, tak? I dzięki temu właśnie mogłam dokończyć tę książkę.
Co mógł myśleć Zahorski, kiedy weszli Sowieci i niby się wojna skończyła, to ja tutaj przyniosłem taką książkę, pokażę to Państwu. Autor to jest młody człowiek, Gabriel Maciejewski, Wojna domowa w Polsce ze znakiem zapytania. Jest tu szereg takich, nazwijmy to, esejów, reportaży i przytoczony jest raport Stanisława Sojczyńskiego, Warszyca. To był żołnierz Armii Krajowej w randze kapitana, który po wojnie broni nie złożył, zorganizował konspiracyjne wojsko polskie Można sobie kliknąć i w internecie mnóstwo informacji na jego temat znaleźć, ale ja tutaj chcę przytoczyć jego fragment raportu, bo on chyba oddaje to, co ci młodzi ludzie wtedy mogli myśleć. Ci, którzy byli w Armii Krajowej i nie tylko. Otóż czytam. Nikt bowiem w Polsce, komu leży dobro ojczyzny na sercu, nie uwierzy, że przyjaźń ze Związkiem Radzieckim, za którą płacimy prawie połową od niepamiętnych czasów polskich ziem, jest przyjaźnią opartą na zdrowych zasadach. Że gdy podobnie postąpiła szlachta za czasów zaborczej imperatorki Katarzyny, to było źle. Teraz, gdy tego samego czynu dopuszcza się tak zwany rząd robotniczo-chłopski, to jest to właściwe. Natomiast miliony obywateli państwa polskiego rozumieją, że obecny fakt jest zaprzedawaniem się za cenę przywileju utrzymania się przy władzy. Żaden argument idei panslawizmu nikogo nie przekona, poza zarządcami, spryciarzami, milicjantami z szumowin społecznych itp., że jest to polityka słuszna, bo na takiej polityce zawsze wychodziliśmy źle i obecnie spotkało nas to samo. Program polityki rządu w relacji do wschodniego sąsiada jest w rozumieniu społeczeństwa na nowo przywołanym koszmarem Targowicy. Nie pomogą żadne fikcyjne obchody, uroczystości, wiece, pomniki wdzięczności, rezolucje, oświadczenia. Tak pisał Warszyc w lipcu 1945 roku. I nie kłamał. I pewnie myślał tak Leszek Zahorski.
Tak, Leszek wielokrotnie pytany przez nas właśnie, jaka była reakcja, tak, jego po wejściu Sowietów, powiedział krótko, no dla mnie nic się nie zmieniło, dla mnie wojna się nie skończyła, tylko zmienił się wróg, tak, więc on broni nie złożył, wstąpił, przeniósł się tutaj bardziej w tereny Wąchocka, Skarżyska i tutaj na początku w Wąchocku działał w tak zwanej Grupie Wąchockiej w ramach organizacji Niepodległość, która się zawiązała już po rozwiązaniu Armii Krajowej, tak? I działał tutaj, tylko że ta grupa została dosyć szybko rozbita, o czym też Marek jednak wspominał w tej książce, o której pan mówił. I w związku z tym Leszek, część chłopaków tam uściślając została aresztowana, część uciekło, Leszek był w tej drugiej grupie, ale daleko się nie oddalił, schronił się w Skarżysku Kamiennej i tam nadal prowadził swoją działalność, aż do momentu, jak jakby współpracę też taką w ramach już organizacji WIN, bo nie bardzo szybko została rozwiązana, rozpracowana, Zachęciła go do tego właśnie narzeczona tutaj widoczna.
O właśnie, dobrze, że to zdjęcie żeśmy tutaj...
Bardzo dobrze.
Bo ta Marcysia pojawia się w 40 roku, potem dowiedziałem się, że Leszek nie poznał jej na Wykusie.
Tak, to ona jego poznała.
To ona jego poznała.
Tak, tak, to też jest taki fajny, tylko tak króciutko powiem, żeby też nie zdradzać wszystkiego.
I
Myślę, że Państwo przeczytacie sobie w książce. Marcysia znała Leszka jako młodego chłopca i w czasach jeszcze, kiedy on w Warszawie mieszkał z mamą i z siostrami, umożliwiła mu kontakt z ojcem, ponieważ ojciec Leszka, dyplomowany pułkownik, w momencie wybuchu wojny po prostu zniknął, tak? Zaczął prowadzić...
no nie mógł chodzić swobodnie po ulicy.
No nie, no bo by tak, wiadomo jaki byłby efekt. W każdym razie, ale pracował, dalej służył, tak? Po prostu wyjechał za granicę i tam też służył krajowi. Natomiast Malessa umożliwiła mu kontakt z rodziną. Leszek wtedy był młodym chłopcem i tak naprawdę spotkał ją później właśnie w lesie i to jest ten moment, kiedy oni się spotkali. Ona przyglądając mu się zapytała w pewnym momencie, czy to pan jest Leszek Zahorski, pamiętając tamtą sytuację sprzed kilku lat w Warszawie. A Leszek zdziwiony, bo przecież nikt nie znał nazwisk wtedy, nikt się nie posługiwał, nie mogli się posługiwać nazwiskami.
Były tylko pseudonimy.
Były pseudonimy i on zdziwiony, zaskoczony, no tak, ale skąd pani mnie? No i okazało się, że właśnie Malessa pamięta ten wieczór, kiedy umożliwiła, tak, ułatwiła kontakt z tatą Leszkowi. I ona też właśnie wciągnęła go do WiN-u, tak? I tutaj też ciekawostka, zaczął pracować jako łącznik między zarządem głównym WiN a też legendarnym pułkownikiem, bo to też chyba wtedy jeszcze majorem, a dzisiaj tak pośmiertnie Zygmuntem, tak, Szendzielarzem Łupaszką,
Nie wtedy to majorem Zygmunt Szyndielarz Łupaszko. I tutaj się tak gdzieś przewija postać, młodzież to zna, Inkę, bo podkomendną Łupaszki była właśnie Inka.
którą Leszek też spotkał, tak.